Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Podcast Słowo Miłości na dziś, ja nazywam się Anna Antoniak. Cieszę się, że jesteś, być może jesteś pierwszy raz, być może, nie wiem, czternasty albo i siedemdziesiąty piąty, a może i trzysta trzydziesty, czterdziesty któryś. <clears throat> Tak, czterdziesty któryś, bo to już zaraz koniec. Moi drodzy, zaraz koniec! Jeny! Tyle czasu nagrywania. Naprawdę, tyle czasu do Was gadam, a Wy mnie tyle czasu słuchacie. Ale ja dziękuję za to, bo ja wiem, że wiele osób, wiele osób, które słuchają tych podcastów, zaczęły zmieniać swoje życie i ja Was serdecznie pozdrawiam, naprawdę. Z całego serducha mojego Was pozdrawiam, ściskam Was i wie-, wiedzcie, że ślę do Was ogrom miłości, a, i modlę się za moich klientów, moich słuchaczy, żeby Bóg dotykał Wasze serce i żeby przemieniał Was na lepsze i żeby Wasze życie się zmieniało naprawdę i żeby szło do przodu. Dziękuję Wam naprawdę, że jesteście. Dobrze. Chciałam dzisiaj powiedzieć y, o pewnej kwestii, dlatego że y, często jakby dostaję taką y, informację, że y, u mnie to jest białe albo czarne. Czyli, <laughs> że u mnie coś albo jest, albo czegoś nie ma, a że nie może być coś pośrodku, no nie. I dlaczego ja jakby te poruszam ten temat? Ponieważ w mojej książce właśnie Jak uleczyć zranioną duszę mam taki jeden rozdział, który jest Czy białe jest białe? Fajny rozdział i dzisiaj troszkę o tym opowiem, a dlatego też, że wczoraj miałam konsultację, rozmawialiśmy z jednym z moich klientów na temat tego, na temat takiej prostoty, że jakby ludzie sobie komplikują różne rzeczy, a tak naprawdę życie jest proste i jest łatwe, jeżeli jakby umiemy żyć w tym, tych prostych schematach, które są, albo w tych prostych jakby zasadach, które są. I u Boga, zobacz, jakby też nie ma e, zagmatwania. U Niego, jak On mówi, że tak, to On mówi, że tak. Jak mówi, że nie, to mówi, że nie. Jak mówi, że coś jest czarne, to jest czarne. Jak coś jest białe, to jest białe. Jak coś jest kolorowe, to jest kolorowe. I jak ptaki latają, to latają. Jak drzewa są zielone, tak są zielone. I, i, i to jest tyle. A ludzie jakby czasami y, chcą, no ale dlaczego nie może być tak? No dlatego, że jakby to są pewne zasady i nie może być tak. No na przykład, no jesteś z mężem albo jesteś z żoną, jesteście w małżeństwie i no dlaczego nie mogę się pobzykać z kimś innym? No, <laughs> no dlatego, że jesteście w małżeństwie. Masz żonę, masz męża. No tak, ale przecież dużo osób tak robi. Ktoś na przykład mówi, no ale dużo osób tak robi, no to czemu ja nie mogę mieć takiego romansiku?
No właśnie. No to albo coś jest u ciebie czarne, albo coś jest u ciebie białe. Albo ty jesteś żoną, albo ty jesteś osobą, która uprawia nierząd. No jakby to zdecyduj się, kim chcesz być. Albo na odwrót, tak? Albo ty mężczyzną, który jakby idziesz w bok. No dla, dlaczego nie, nie może być tak? Dlaczego nie jesteś tolerancyjna? Jestem tolerancyjna. Oczywiście, ale nie godzę się na rzeczy, które są jakby właśnie białe albo czarne. No jeżeli coś jest białe, no to jest białe i ja nie chcę, żeby to było, nie wiem, różowe. Ja chciałam biały kolor, więc założyłam biały kolor. Jeżeli ja bym chciała różowy, to ja bym sobie założyła różowy, ale ja nie, ja chcę biały. Moją zasadą jest to, że ja zakładam dzisiaj biały. I moim jakby dzisiaj stwierdzeniem jest. A niektórzy mówią, dobra, to ja założę sobie biały, ale sobie dodam kropkę różowego, ale nikt nie będzie widział. <laughs> Uwaga, ty będziesz widzieć. Ciebie to będzie męczyć. Ty będziesz wiedzieć, że yy, yy, idziesz w bok. Ty będziesz wiedziała, że ukradłaś to. Ty będziesz wiedzieć, że zrobiłeś to źle. Ty będziesz wiedzieć, że oszukałeś ją. Ty będziesz wiedzieć. I ciebie to będzie męczyć. I twoja dusza będzie chora. Wczoraj mówiliśmy na temat duszy. Przesłuchaj sobie. Twoja dusza, dusza staje się chora wtedy, kiedy my nie mamy prawdy w sobie. Kiedy my oszukujemy, kiedy nie mamy wolności. Ja nie muszę oszukiwać kogoś, że to, że tamto, ponieważ jak ja mówię coś, to ja mówię coś dlatego, że ja tak uważam i dlatego, że tak chcę. Jeżeli chcę zmienić zdanie, coś jest nie tak, to ja mówię też tej osobie, słuchaj, przepraszam, ale ja nie mogę tego zrobić, albo nie chcę. Zmieniłam zdanie i uwaga, mam do tego prawo. Ale wtedy jakby informuję tą osobę o tym, ale nie okłamuję, że dalej jest to białe, ale ja udaję cały czas, że no fajnie, fajnie białe, a robię sobie, że to jest czarne. Nie! No do gruchy jasnej, nie! Jak chcesz zrobić coś inaczej, to powiedz danej osobie. Słuchaj, jest mi z tobą źle. Nie pasuje mi to i to. Zmieńmy coś, dlatego że mnie to męczy, mnie to boli. A nie, ty dalej u- u- zakładasz, że to jest białe, a tak naprawdę już sobie tam robisz czarne wyjście z danej sytuacji. I oszukujesz osobę, która jest z tobą albo obok ciebie. No, no nie. Prawda jest jedna. Jeżeli będziesz prawdziwy, to nie musisz, tego, nie musisz niczego udawać. Nie musisz udawać, że jest tak, a nie inaczej. No, no, no słuchaj, no słuchajcie, jest jakby, jak masz białą farbę, wyobraź sobie, naraz dajesz kropkę białej farby, taką dużą kropę białej farby i obok dużą kropę czarnej farby. I teraz uwaga, do tej białej farby dodajesz malutką kropeczkę czarnej farby. To ta biała farba będzie już biała? Czy ona będzie dalej biała? Nie, nie będzie, bo jak ją rozmieszasz, to ona stanie się szara.
Ale uwaga, żeby do, do czarnej farby, jak do, do czarnej farby dodasz troszeczkę białej, czy ona się zmieni? Nie, nie zmieni się. To jest najlep-, to jest najlepsze. I dlatego zobaczcie, Bóg jest światłością. Czyli u Niego jest prawda, u Niego jest jasność, u Niego nie ma jakby jakiś właśnie troszeczkę szarego albo coś tam. Nie, nie, u Niego jest białe albo czarne. To jest dobre, w tą stronę idź, tak rób, będzie Tobie dobrze, ja będę Ci błogosławić, ja będę z Tobą, rób w taki sposób. Ale Ty, uwaga, i ja chcemy czasami dodać sobie tej czarnej farby, żeby sobie tak udogodzić albo udobruchać swoją duszę, swoje emocje, siebie, swoje ego i dodajemy sobie tak troszeczkę czarnej farby i potem mówimy, eee, coś tu nie gra, a coś się źle czuję, a coś jest mi źle, a coś nie mam dzisiaj dnia, a ostatnio jestem taka przygnębiona, a w moim życiu w ogóle się nic nie dzieje, a wszystko w ogóle jakby idzie w dół. No, a kto dołożył sobie tego czarnego? He? Do tego białego. Jak chcesz, żeby było białe, to dbaj o tą biel. A jak chcesz, żeby było czarne, to dbaj o to czarne. No i, i, i to jest proste. Wiecie, sami komplikujemy sobie często życie, bo życie nie jest trudne jakby samo w sobie. Nie, znaczy nie jest skomplikowane, bo ogólnie życie jest no, ciężkie. Nie, nie mamy łatwo tutaj na tym świecie. Jakby, no bo cały czas coś się dzieje i, i nie mamy wpływu na wiele rzeczy. Ale potem, potem jak już będziesz razem z Bogiem, <laughs> nie będziesz musiał mieć tych zmartwień, będzie ci dobrze, nie będzie żadnych chorób, żadnych depresji, nie będzie żadnych... Twój umysł będzie pracował w ogóle na całkiem innym poziomie, będzie wykorzystywał cały swój potencjał. Dzisiaj wykorzystujesz pięć procent, potem będziesz wykorzystywać cały potencjał. To zobacz, jakie ty rzeczy będziesz tworzyć. To jest w ogóle niesamowite. Jeny, przecież to jest wow. I ty... Um, I wyobraź sobie, że będziesz stał koło na przykład Boga, Jezusa i, i będziesz wiedzieć, co On do ciebie mówi, On nic nie będzie mówił, będziesz czuł to po prostu, to będzie przechodzić przez ciebie. Czasami teraz czujemy, jak ktoś jest tak mocno duchowy, to czuje pewne rzeczy już od drugiej osoby, bo ma takie poznanie właśnie ducha, czyli wie, zna jego emocje, zna pewne rzeczy. Ale ty sobie wyobraź, że tak jakby będziesz czuł z różnymi osobami, nie będzie nic ukryte w twoim sercu, bo to będzie czyste i piękne. Jeny, jakie to jest fajne. Wow. <clears throat> Dobrze, więc jakby u mnie jest tak, czarne albo białe, zgadzam się z tym. I jak my do, jakby mi jest tym dobrze.
I czasami naprawdę miałam jakby takie informacje zwrotne, szczególnie od osób, które były blisko mnie, no że dlaczego tak? No dlatego, że ja taka jest, ja jestem, naprawdę jestem trochę staroświecka pod tym względem. Dlatego, że jak ja jestem lojalna też co do osób, jak ja mm, z kimś się wiążę w jakikolwiek sposób, to ja jestem z tą osobą, chyba że ta osoba mnie zrani w jakiś sposób, no to jakby odchodzę i szukam kogoś innego. Nie chodzi mi o to, że jakby tu zmieniam partnerów i tak dalej, tylko chodzi mi o osobę, na przykład, nie wiem, moją kosmetyczkę, panią, która y, robi mi paznokcie, y, nie wiem, masażystę, moich przyjaciół, tak, y, osoby, z kim współpracuję na przykład w firmie y, i tak dalej, i tak dalej. Osoby, z którymi się przyjaźnię względem dzieci, jakby łączy mnie z nich, ponieważ lubię te osoby i jakby ja bardziej się przywiązuję do ludzi niż do miejsc. Dla mnie miejsce nie ma tak ogromnego znaczenia jak człowiek. Dla mnie to się liczy. I tak, i wtedy w człowieku, ja chcę mieć czarne albo białe, czyli jeżeli coś masz do mnie, to powiedz mi to. Nie zakrywaj tego czarną farbką, nie udawaj, że tak nie jest. Po prostu powiedz. <clears throat> Jeżeli jesteś głodny, to powiedz, że jesteś głodny, a nie udajesz, że nie jesteś głodny. Jeżeli, nie wiem, swędzi cię noga, no to nie udajesz, że nie swędzi cię, tylko po prostu drapiesz się po tej nodze. To jest takie proste. Jedzenie, jestem głodny, chce mi się spać, jestem teraz zła, okej. Bez fałszowania, bez udawania. Możesz coś zrobić, zrób, nie możesz, przeproś. Słuchaj, nie mogę jednak, przepraszam. Jakie życie by było prostsze, gdybyśmy trzymali się pewnych zasad. O tych zasadach naprawdę mówi Bóg w, w, swojej, w swoim słowie, w Biblii. Jak będziesz je czytać, polecam Wam Księgę Przysłów. Przeczy-, poczytajcie sobie, jak nie macie zwykłej Biblii, weźcie sobie internetową, wpiszcie sobie internetowa, internetowa Biblia Deon i wpiszcie sobie Księgę Przysłów. Przeczytajcie sobie codziennie jakieś jeden, dwa kawałeczki. Zobaczycie, jak, jaki tam ogrom mądrości jest. A najbardziej polecam Wam czytać codziennie Biblię wieczorem albo rano. Zacząć od Nowego Testamentu, od Mateusza i czytać dwie strony dziennie. Nie kartki, strony. Jedna strona, pyk, druga strona, pyk. Pomalutku. Zobaczysz, jak będą Ci się oczy otwierać, Twój umysł, Twoje serce będzie się zmieniać. I wtedy będziesz widzieć, że tak naprawdę rzeczywiście rzeczy są łatwe, bo to jest białe, a to jest czarne. Tylko że my nie stosujemy się i kolorują nam to wszystko i okłamują nas, fałszują, dlatego mamy zranio-, poranione dusze i poranione serca i o tym piszę w moich książkach. Dlatego, że jest zakrywany, zafałszowany świat i dają ci taką obłudę tego białego, a tam naprawdę jest wiele kropek czarnego, ale oni ci dają to jako białe. Ale kiedy ty doświadczysz tego, że jednak to nie jest prawda i te białe nie jest białe, tylko jest dodane tam czarne i jak ty rozpoznasz to, to nie będziesz tego chcieć, tylko powiesz, dobra, ja chcę teraz białe. Bo ja chcę mieć prawdę, a prawda daje wolność. Ściskam, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.